Na bazie twórczości Karola Wyszyńskiego. Pamiętniki Magicznych Oczu. 15 październik 1334 rok, Rybnica. Dobrzegniew najemnik, pełnoprawny najemnik. Otrzymałem list z odpowiedzią od lekarza ze stolicy. Zgodził się podjąć próby wyleczenia Bogusławy, ze względu na to, że prosi go sam książę. Naprawdę się cieszę, że się zgodził, co prawda wolałbym nie posługiwać się swoim prawdziwym imieniem, ale dla Bogusławy jestem w stanie zrobić wyjątek. Jej stan wcale się nie poprawia i coraz więcej osób się o nią martwi i wypytuje. Wszystkich staramy się uspokajać, że nic jej nie będzie, chociaż sami zaczynamy w to wątpić. Dostaję również listy od znajomych z leśnego zagajnika. To tam zgłosiła się jako najemnik i ponoć jeden z właścicieli tamtejszej gildii jest jej bliską przyjaciółką. Zająłem się przygotowaniami do podróży. Wynająłem wóz, zakupiłem prowiant, ustaliłem trasę i postoje, wszystko tak, aby jak najbardziej ulżyć Bogusławie. Wiem, że wielu z tych rzeczy nie musiałem zrobić, ale prawda jest taka, że straciłem dla niej głowę. Wiem, że w ten sposób zdradzam swoją ukochaną księżniczkę, ale po tylu latach szansa, że wciąż gdzieś żyje, jest bardzo niska i chyba pora w końcu pogodzić się z jej odejściem. Gdyby nie zaangażowany ślub z księżniczką Mirą przez naszych ojców, to chciałbym zostać mężem Bogusławy.